O?
Czaisz, że są paczki podlegające wymianie?
Jak to?
No nie wiem właśnie, zaraz ci powiem.
Ale co? Jak podlegające wymianie?
No, że są tak unikalne, nie?
No. A, że coś możesz ich wymieniać sobie.
Są tak unikalne, że normalnie unikalniejszych nie znajdziesz, ziom.
Mhm.
Ej, ziomki, wybraliście ziomki? Mm.
Jo, bierze.
A co już się wybiera? Ej, mi automatycznie wybrało.
Olek, Olek, kim jesteś?
E, Olek, tak samo będzie z męskimi, nie? Jak?
Tym panem w okularach.
Olek, kim jesteś?
No.
Panem w okularach!
<laughs>
WenQ, idź sobie, bo śmierdzisz, się sam zabiłem, no nie wytrzymam.
No kurde.
A, też się zabił grubas. <laughs>
<laughs>
Ty gnidu.
No, ładnie.
Pakul, masz hanta na Metinie. <laughs>
Póki co stoi.
Które to jest to? To u góry, dobra.
O, Olek, to dobrze, to potem na nich jedziemy.
Dokładnie. Trzeba im przeorać parę kanałów.
Pejkul, uważaj!
A ja nie wiem, gdzie ja jestem, on
<laughs>
No ty frajerze, teamplay miał być.
chodzi znowu każdy. A to byłeś ty?
Tak, to byłem ja.
Olek, ja jestem różowa, nie kuj mnie.
Ale ty miałeś jakieś inne, widzisz, zabiłem się dla ciebie.
Okej.
Chodź za mną, chodź za mną. To idziemy
Okay.
O.
na tego, czekaj.
Czekaj, bo tu bomby strzelają.
Ej, teraz sami na siebie gramy, wszystko usuwamy.
<laughs> Okej.
Oby Mary.
Poczekajcie sobie. <laughs> Nie!
<laughs>
Padli.
Umiejętności to ja mam. <laughs> WenQ, kop się do góry.
Jaki frajer.
Ej, zabiłem się, ja pierdolę.
<laughs>
Olek!
Na samym początku.
Waciula.
Pała.
<laughs> Nie ciula, po prostu stratek. <laughs>
<laughs>
Woohoo! O, fuck, uciekaj, młoda. O, kurde, to tempo.
O, zaparcie, kupa będzie, będzie, będzie. Będzie.
Pejkul.
Co się kurwa stało?
Tam bomba była.
Ale... Jopo.
Ostrzegałem, nie wchodź pod ogień.
Gówno prawda, powiedziałeś, jak mnie zajebało.
<laughs> Powiedziałem Pejkul.
No jak mnie zajebało.
O, już gramy.
<laughs> Idę do pana w okularach.
Okej. Ej, Pakul, czemu ty... Znaczy Pakul, WenQ paruwo tempa.
<laughs>
<laughs> Zabiłeś się.
Kurde.
Oj, dead, pięknie, zaspierdolony.
No.
Ej, co te miny robią?
<laughs>
Co jest kurwa?
<laughs> Podłożyłam tam minę.
<laughs>
Ale pałki.
Jakie debilne.
Co nie? Komu tam tak głośno spacja chodzi?
No u mnie, u mnie. Trzeba napierdalać ostro.
<laughs> Uuu.
Kurwa mać.
Jaki
Ej, Mary, patrz.
cwel.
Ej, no ja... Ja pierdzielę, na swoją minę wszedłem.
Kur...
Dobrze, Marysiu.
Bardzo dobrze.
Ta gra jest zasadystyczna, tylko że flaki tu nie latają.
Kurde, znów bek.
No, szkoda. <laughs> Byłoby ciekawiej.
WenQ, ty śledziu gruby!
Ej, no kurwa, zatkało mnie.
Żebyś widział, jak ten siusiak mnie zrobił. Ja se biegnę, zbieram bufa, a ten kutas mnie zostawił bombą.
<laughs>
Prawdziwy nazista. Mary!
Co?
Idę po ciebie, patrz.
<laughs> Się zastawia w kółko tą jedną bombą.
Ej, gramy już?
<laughs> Nie, nie, my nie żyjemy.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Już ty gnido!
Okej.
Gnido ty, ty gnido!
Uhuhu.
WenQ, piszemy do supportu i bana dostaniesz, gnojku.
Nie.
<laughs> Ej nie, znowu się zabiłem.
Wszystko, ale ban. Oj, oj, ole.
Olek!
Ej! Lol.
Nigdy nie byłem dobry w Bombermana. <laughs>
Jasne.
Biegunkę dostałem, lol.
No bo biegasz.
Gnido!
<laughs> I kto wygrywa?
No.
Kto wygrywa? Nasz team wygrywa.
A, mhm, chcielibyście. Wygrywają ci, co mają mniej medali.
Olek, tylko spróbuj się teraz a dostaniesz.
Eee, bo tutaj się... Kurwa mać, pierdolę to.
<laughs> Lolol, no
Dobrze, Pakul, dobrze!
Ale...
fejkul.
Sadomaso przede wszystkim. Nie wiem, co ta uśmiechnięta bomba robi, ale...
A kurde!
<laughs> I co? Zatkało kakao?
Nie. Jakoś nie.
Tak.
Bo cię zatkało w kakao, WenQ.
Zwaliłeś.
Ej, co robi ta uśmiechnięta bomba?
Ej, Pakul nie gra, kuj go!
Właśnie idę.
Pakul!
Pakul, nie odzywaj się, nie żyjesz. Ty dziadu, ty! <laughs>
Masz, kurwo.
<laughs>
A widziałeś, jak ta bomba się odbijała?
Węgorz!
Leki.
Ja też może być z węgorzem.
Mary!
Ale fejkowałeś, Pakul, za to cię nie lubię.
<laughs> Co ja mogę?
Kurde.
Gdzie pięknie zostało.
Ej, WenQ, to teraz rakę masz, czy jako to działa?
Gnido ty.
Oj.
WenQ, paruwo.
Słucham.
Co to są te skill pointsy, bo ja coś czuję, że to jest oszukane i że ty na początku masz szybkość wielką.
Nie, to może jakiś tam ranking.
No, no, jasne, jasne, ranking
Ej, Węgorz! Dobra, Olek, zamknij się, Węgorz.
Nie, bo w chuja leci.
Węgorz, daj tą mapkę, co były ten, co do środka się tylko wchodziło.
No dobra.
Szmat.
Ale to zaraz po tym!
To... No dobra, no, no, no dobra.
Jeszcze raz gramy, czy wychodzimy?
Jeszcze, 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 graj.
Dobra, gram.
Ja chcę być...
Ho, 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 ho.
O, tu się da w prawo przewijać, jak fajnie.
O, ho, o, ho, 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 o, ho, ho.
Węgorz, skurwysynu! Nienawidzę cię! O!
No ten Mendo zdążył jeszcze.
Kurwa ciota.
Co?
Ej, to w końcu kim ja gram? <laughs> Bo już nie ogarniam.
Nie grasz, kurwa.
Ej, zabiłem się!
Już nie grasz, WenQ, już nie grasz.
Uj!
Przeżyłam! Łem! Łom!
<laughs> Łam. <laughs>
<laughs>
Ja gram tym piracikiem, ta?
Nie.
Ej, co za, co za menda gra tym piratem?
Węgorz, ty grasz piratem? Tak.
I am!
Ej, mam srakę! Mam srakę! Ui!
Węgorz, uważaj.
Aaaa!
Wysadziłem cię, grubasie!
Bieguneczka. Wszyscy się rozjebali, brawo!
A, wy grubasy!
<laughs>
Olek, my, my jesteśmy dziewczynkami.
No, to jest zes zespół żeński.
No piękne, kurwa, piękne.
<laughs> Ale będzie sadomaso, ale będzie sadomaso, ja...
Uważaj, Olek, bo to...
Węgorz!
Wow, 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 nie żyjemy.
Nad głową.
Wszyscy rozjebani.
Wysadziłem cię, Pakul, bo śmierdziało.
Mary.
<laughs> Co za menda z witu lata?
Pirat, to go boli klatka.
Co za świnia berkła?
<laughs>
Ej, ja piłem tylko, wyluzuj!
Fajne masz picie. Oj.
Kurde.
Jak się tu banuje? Jak tu się banuje?
<laughs>
<laughs> To nie jest takie łatwe jak w C S ie. Kto jest obok mnie?
Nie ma tam nikogo. Niewidomy jesteś.
Masz ty gnido, masz.
Marysia?
Żryj, żryj tą bombę!
Cyganie. <laughs>
Brawo!
Daniel, nie biegnij!
Kurwa!
<laughs> A!
Jaki frajer!
Ty gnido!
Pierdol.
O, ale mam pierdolnięcie.
Deadly wzywa.
Olek, bij go! Tak!
Olek noga.
Olek, uciekaj!
WenQ, zamknij dupę, bo ci zrobię z niej zupę. Ale ogień, ale ogień, o ja pierdolę.
Ogień z dupy.
Chuj. <laughs>
Oj.
Szkoda, że mi ta sraka przeszła, jak akurat przed bombą uciekałem.
Ej, nie, ja się blokłam, to nie ja! Kurde.
Dobry początek, no nie?
Kto jest na górze po prawej?
Olek,
Na
Ej, mam jakąś
Olek!
górze róże, na dole fiołki, aby się kochać jak dwa aniołki.
roladę. Ej, Pakul, nie bij mnie, to ci wyślę moje nagie fotki. <laughs>
<laughs> To jest szantaż!
To nie jest szantaż, to jest propozycja.
Chujowa ta propozycja.
A, a!
Fejkuj, spokojnie, ja sobie oczyszczę trochę. Aaaa!
<laughs>
Kurwa mać.
Olek, bez takich propozycji tu.
<laughs>
Kulturalna gra.
Ej, Pakul, patrzę na ciebie, chodź tu. Patrzę się na ciebie. <laughs>
Świetnie, świetnie.
Fejkuj, uważaj.
Gdzie znowu?
Nie. Tak, mogłaś tam wrócić.
Ej, ja biegałem, co się biegam.
Olek, bij tego gada, bij go, bij go.
Nie mam ja.
Weź tą czerwoną bombę, bierz ją.
Nie! Ino nie to!
A cię za dupę.
Pierona!
Oddawaj moje plusiki!
<laughs>
Masz sraczkę.
Olek!
Ale no nie miałem wykrywacza min.
O!
Nigdy nie będę z tobą w teamie.
<laughs> Wszystko oszukane.
<laughs> Bo ta mina była moja?
Nie, bo jesteś czarny i cię nie widać.
Czemu on tak pomału zapieprza, co za ludzik?
Kurwa mać. Rozjebało mnie.
Patrzcie, mam sraczkę. Uj, a nie, to lekkomyślność jakaś.
<laughs>
Za szybko bomba będzie wybuchać.
<laughs> A może?
Będź, będź, maleńka.
<laughs> Nie, czemu ja tam znów leciałam? Aha, bo to tak, dobra.
Kurde!
Dobrze, WenQ, brawo.
Uhu! I wygrałam. Nie, nie wiem. Nie, to ja w ogóle latałam?
Wenka nie liczymy, to my jesteśmy remis na pierwszym miejscu. <laughs>
Fejkul, wygraj!
Ej, nie ma, nie ma, nie ma tak. Co ja...
Wygraj coś, Fejkul!
A patrz, taka menda, nic nie ma.
Fejkul, wygraj coś!
Pierdolę was. Następną rundę wygram.
A, mhm, chyba zębami, stop.
No to się nie będzie. Lekkomyślna choroba.
Olek, idziemy tutaj.
A!
Gdzie?
A... Olek, piątka!
Jakie, bo to są negatywne te.
Olek, czekaj! Olek, piątka! Piątka!
Olek, spację daj!
<laughs> Pędź!
Daj spację, daj spację, Olek!
Daj enter.
Nie mogę, się wysadzę.
Enter. Klikaj w enter. Jak naciśniesz sto razy, to wygrasz coś. No
What?
O lol, gdzie jestem?
napierdalaj nie.
W drugą stronę mi wszystko działa.
No co za mędy!
A ja myślałam, że to ja była.
Ej, no my też chcemy grać!
Wow!
Uuu.
Skurwysyny.
No nie?
<laughs>
Ej, Węgorz, ty masz władzę, dawaj nową grę i
Olek, gramy pomału.
No gramy poważnie, tylko jeszcze się nie zabijamy.
No.
<laughs> Uważaj, uważaj!
To już myślałem.
Gorzej niż w Wietnamie.
<laughs>
No skuj się, Olek, kurde.
Nie mogę się skuć.
Nie.
No to Mary się kuje teraz.
Jestem za dobry w te klocki.
Nie, bo my jesteśmy razem w teamie.
Olek, giniesz. <laughs> Prawie. <laughs>
Ej, czemu Hipek tak powoli lata?
Się zaraz sami rozpierdolą.
Bo nie ubrałaś butów, a tu jest...
Za pół minuty macie bana wszyscy.
<laughs>
<laughs>
Idę po kolegę.
Jak się kręci tak, ciałem lecisz.
To co, po tatę pójdziesz, gnojku?
Na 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 na. Kurde.
No, i o tym właśnie mówiłem.
<laughs> Close enough, close enough.
A!
Ostatnia runda, Pejkul, musisz być ten jeden punkt.
No dajesz, dajesz, bo nie ma tak, że wszystko przegra.
Olek, skup się!
No.
Już już wygraliśmy. Ja mogę stać w miejscu i machać dupą.
No to stój.
<laughs>
Nie, Pakul, nie mnie.
No nie mam zamiaru.
Czekaj. Amnezja minęła wreszcie.
<laughs>
Uważaj, Mary postawiła bombę tutaj. Znaczy minę, minę, minę.
Widziałem.
Tutaj w tym miejscu właśnie, o.
Ja kamery, frajerze. <laughs>
Wydaje, że to jest Olek, a nie ja.
A, takie bajery. Pejkul.
Olek, Olek, społecznie!
Nie, bo on miał jakieś coś.
Czekaj.
<laughs>
Zrób.
Pejkul, musimy to wygrać.
No ja nie mam wyboru tak jakby.
Powoli do przodu.
Nie ma powoli, trzeba go tam rozjebać.
Ale to jestem ja!
Fuck! <laughs>
A no tak, on już nie żyje.
Jeszcze gnido, ty.
Już nie żyje.
Jej!
To co, wszystko po kolei rozwalamy?
No poczekaj tak.
O M G wychodzimy, Marysia, stąd.
Tylko coś mi się... Tylko... <laughs>
Olek, chodź, Olek, popiszemy sobie na priv.
Tylko coś mi się wydaje, że za chwilę wielkie zginę.
Właśnie.
Prawda.
Daniel, idź tam w lewo ciągle. <laughs>
<laughs>
Kurde!
To jest nie.
Olek, piszę do ciebie na priv.
Wow!
Eee.
Siemka.